Wszystkich. Jeżeli ktoś by miał trochę wody tam, gdzie jest koło zapasowe w miejscu, to prawdopodobnie ma zatkane odpływy od dachu panoramicznego, więc trzeba rozebrać cały tutaj boczek, zaczynając od wyciągania listwy, która jest przykręcona trzy śrubki na wpinki, następnie boczek od pasa, później następnie górny boczek, odsunąć całą wykładzinę, wyciągnąć element, który jest odpowietrznikiem, przedmuchać i będzie gotowe. To jest problem, który jest z Seat Leon. Takie same elementy są z przodu na przednich słupkach w drzwiach, czyli słupek A. Wystarczy odczepić słupek i taki sam element znajduje się zaraz, jak jest na wysokości głośnika praktycznie. Można sobie zakupić wąż. Ja miałem taki wąż tego typu, który pasuje idealnie, którego można tam umieścić i dmuchnąć ustami lub ewentualnie z sprężarką, z powietrzem. Z tyłu jest trochę więcej roboty, ale jak się zrobi, to znów na długi czas będzie spokój. Pozdrawiam.